Śmieciowe jedzenie jest dużo groźniejsze niż się mówi. Ono może uniemożliwić zbawienie. Zapraszam. No to zaczniemy od Ewangelii. Jezus powiedział: biada wam, którzy teraz jesteście syci, bo głód cierpieć będziecie. To jest Ewangelia Łukasza, według świętego Łukasza, 6 rozdział, werset 25. Kolejne biada, przejdźmy to razem. Dwa słowa, które dla mnie są kluczem do zrozumienia tego biada, tego ostrzeżenia Jezusa. Teraz syci. Biada tym, którzy teraz są nasyceni. Biada tym, którzy już znaleźli źródło nasycenia, którzy już się najedli, którzy już są pełni i już nie potrzebują szukać jedzenia dalej, nie potrzebują, ich głody są już nasycone, więc mogą usiąść, więc mogą się zdrzemnąć, więc mogą spać. Biada tym, którzy poczuli, że wszystko, co mieli w życiu do osiągnięcia, już osiągnęli, już jest to w nich, są usatysfakcjonowani. Wystarcza im to, co jest. I są z tym szczęśliwi, tak w 100%. Biada tym, którzy już znaleźli swoje nasycenie, bo prędzej czy później przyjdzie moment, w którym to zniknie. Prędzej czy później nastąpi ten moment, kiedy to coś, co napchało ciebie, co napchało twoje wnętrze, napchało twoje serce, twój żołądek, twój czas, twoje nadzieje, twoją przyszłość, po prostu rozpadnie się. Albo się zużyje, albo ktoś ci to zabierze, albo wydarzy się coś innego. No najgorzej będą mieli ci, którzy wytrzymają z tym swoim nasyceniem aż do końca, aż do śmierci. Bo dopiero po drugiej stronie zorientują się, <clears throat> jak duży błąd popełnili. Błąd samooszukiwania się. Biada tym, którzy nie potrzebują już szukać, nie potrzebują już jeść. Biada tym, którzy nie potrzebują Jezusa, aby być nasyconymi.
Bo błogosławieni są ci, którzy odczuwają święty głód, święte nienasycenie, odczuwają święty brak satysfakcji z tego, co jest i potrzebują więcej. I to, co dla mnie jest w tym słowie niezwykle pocieszające, to fakt, że kiedy sobie myślę o własnych swoich głodach, nienasyceniach, to wiem, że one są normalne. To wiem, że ten głód, to nienasycenie jest nie tylko jakimś stanem przejściowym od dzisiaj do jutra, ale jest pewnym normalnym stanem życia, zdrowym stanem, bo wszystkie twoje, moje, nasze głody i nienasycenia ostatecznie będą wypełnione w Jezusie, ale kiedy już spotkamy się twarzą w twarz, już bez ograniczeń, bez barier grzechu, tego świata, tych ograniczeń, które w tej chwili jeszcze na nas ciążą. Wtedy doświadczymy pełnego nasycenia, trwałego nasycenia, które już się nie skończy. Dzisiaj doświadczamy pierwszych owoców Królestwa, pierwszych owoców zbawienia i kiedy przeżywasz takie stany, takie doświadczenia w Duchu Świętym, na modlitwie, po prostu z łaski Bożej przychodzi taki moment, czujesz to takie właśnie takie nasycenie, takie szczęście, taką błogość. To są dopiero pierwsze owoce, bo te stany w naszym życiu teraz pojawiają się na chwilę. Potem znowu pojawiają się inne historie, trudności, upadki, droga pod górę, deszcz, burza życiowa. Kiedy przejdziemy na drugą stronę, albo kiedy wcześniej Jezus wróci na ziemię, ten stan nigdy się nie skończy i będzie daleko bardziej, daleko więcej, trwały, mocny, pełny, bez żadnych przeszkód, bez żadnych filtrów, ograniczeń tego świata, tego ciała, tego życia. Błogosławieni ci, którzy są dzisiaj głodni, głodni Boga, głodni więcej, którzy pozwalają sobie na ten niedosyt, nie zapychają tych głodów śmieciami, nie zapychają tych głodów czymkolwiek, co nie jest Bogiem, czymkolwiek, co nie jest Jezusem. Tylko po to, żeby się nachapać, naźreć, najeść. Teraz, tutaj, już, zaraz, natychmiast, w tej chwili. Błogosławieni ci, którzy potrafią czekać na nagrodę, potrafią czekać na to spełnienie. Nie muszą go przeżywać jeszcze w tej chwili. Idźmy tą drogą razem dalej. Idźmy tą drogą. Niech to biada nasycenia, najedzenia, napełnienia już teraz, natychmiast nie spadnie na nas. Nie daj się oszukać temu światu. Nie daj się oszukać reklamom. Nie, nie musisz brać tej okłamującej tabletki w tej chwili. Jezus czeka na nas. Idźmy. Idźmy drogą do Królestwa, na spotkanie z Nim, żeby przeżyć to pełne spełnienie. Już nic nam go nie zabierze. Nigdy i na wieki. Tego Ci życzę. Panie Jezu Chryste, Ty, który wypowiedziałeś to mocne biada, daj nam cieszyć się nienasyceniem. Daj nam, Jezu, cieszyć się tym oczekiwaniem na pełne spotkanie z Tobą. Ty nas karmisz Twoim ciałem i Twoją krwią. Ty nas karmisz w Eucharystii, żebyśmy na tej drodze nie upadli. <clears throat> Ty nas karmisz Twoim słowem, manną Twojego słowa, byśmy nie upadli. Ty nas karmisz Twoją obecnością, Twoim świętym duchem, abyśmy nie upadli w wierze. Dzięki Ci, Jezu, za to. Dzięki Ci za to, że możemy się karmić Tobą, Twoim duchem, Twoim słowem, Twoją krwią i ciałem. Dzięki Ci za to, Jezu. Z radością czekamy, z niecierpliwością czekamy na to ostateczne nasycenie, które pochodzi od Ciebie, z Twojej ręki, z Twojej obecności, z Twojej miłości. Amen. 9. psalm Ci zostawiam jako modlitwę. Czytaj. Czytaj na głos. Usłysz to słowo. Niech ono wzrasta w Tobie. Niech wzmacnia Twoją wiarę. Dotyka Cię słowo, dziel się nim w komentarzu, jaki werset, jakie słowo Ciebie dotyka, ale masz może też doświadczenie, chcesz się podzielić właśnie tym biada, tym nasyceniem, nienasyceniem, które wynika z dzisiejszego słowa. <clears throat> Pisz w komentarzu. Bardzo Cię zachęcam, bo jest to również, <clears throat> przepraszam, dzisiaj strasznie ta chrypka łapie. Jest to nie tylko tutaj dla mnie, ale też dla wszystkich, którzy to czytają. Pomocne bardzo. Dobrego, błogosławionego dnia i do zobaczenia jutro. Z Panem Bogiem. Trzymajcie się.